W poprzednim rozdziale pokazaliśmy najważniejsze elementy interfejsu, a teraz pokażemy, jak ten interfejs dopasować do własnych potrzeb. Będziemy modyfikowali położenie i rozmiary okien, ponieważ, tak powiedzieliśmy wcześniej, większość obszaru roboczego zajmują okna. Po prawej stronie widzimy na przykład okno podglądu, tutaj widzimy okno przycinania klipów, a po lewej stronie widzimy kilka zgrupowanych okien. Media, eksplorator plików, przejścia, efekty i tak dalej. Może na początku zajmiemy się właśnie tymi zgrupowanymi oknami. Tak jak powiedzieliśmy w rozdziale poprzednim, jeśli chcemy przejść do jakiegoś okna, no to musimy wybrać daną zakładkę. W tej chwili na przykład wybraliśmy zakładkę przejścia. Klikamy obok, wybraliśmy zakładkę z oknem efekty wideo, potem możemy wybrać na przykład generator mediów i tak dalej. Kolejność tych zakładek możemy dowolnie modyfikować. Po prostu trzymamy wciśnięty lewy klawisz myszki i przeciągamy zakładkę w wybrane miejsce. Teraz zakładkę generator mediów przenieśliśmy z ostatniej pozycji na trzecią pozycję od końca. Tak samo możemy zrobić na przykład zakładką przejścia, możemy ją przenieść na prawo, na lewo. Generalnie możemy ją umieścić w dowolnym miejscu tego zgrupowanego okna. Oczywiście możemy w każdej chwili przywrócić sobie domyślną pozycję. Generator mediów przeniesiemy sobie na prawo, a przejścia przeniesiemy na lewo przed zakładkę efekty, czyli możemy kolejność tych zakładek dowolnie zmieniać. Oczywiście korzystanie z okien w obecnej formie może być trochę niewygodne. Po prostu zawartość niektórych okien nie mieści się i nie możemy uzyskać w łatwy sposób dostępu do wszystkich narzędzi, do wszystkich opcji. Tutaj na przykład musimy korzystać z pasków do przewijania nie tylko w płaszczyźnie pionowej, ale również w płaszczyźnie poziomej. Czyli generalnie czasami lepiej by było takie okno nieco powiększyć. Okno możemy powiększyć na kilka sposobów. Zauważmy, że tutaj u góry do dyspozycji mamy taki niewielki przycisk ze strzałką skierowaną w lewo. Kliknijmy teraz w tym miejscu. Zawartość naszego okna została rozwinięta. Kliknijmy ponownie i zawartość okna zostanie zwinięta. Tak samo możemy zrobić z każdym innym oknem. Przejdźmy na przykład do okna przycinania klipów. Wybierzemy tą samą strzałkę skierowaną w lewo, czyli klikniemy w tym miejscu. I rzeczywiście zawartość okna przycinania klipów została poszerzona. Czyli w tej chwili możemy sobie pracować wygodnie z tym oknem. Jeśli chcemy powrócić do, do poprzedniego układu, to oczywiście ponownie klikamy na tej strzałce. Oczywiście w ten sposób przywróciliśmy poprzednią szerokość tego okna. To samo możemy zrobić na przykład z oknem podglądu. Klikamy na strzałkę skierowaną w lewo, poszerzamy na całą szerokość obszaru roboczego, klikamy ponownie i zwężamy do poprzedniej szerokości. W ten sposób możemy zdefiniować tylko dwie szerokości okna, szerokość domyślną oraz szerokość maksymalną, czyli możemy okno rozciągnąć na całą szerokość obszaru roboczego. Czasami jednak chcielibyśmy uzyskać jakąś niestandardową wielkość okna. Aby to zrobić, musimy po prostu przeciągnąć krawędzie.
Umieścimy kursor w tym miejscu i przeciągniemy na lewo. W ten sposób powiększymy okno przycinania klipów, pomniejszając jednocześnie okno po lewej stronie. Oczywiście możemy przeciągnąć na lewo aż do krawędzi, no i w ten sposób rozszerzymy okno przycinania klipów, a zupełnie zniknie nam okno, które było wcześniej widoczne po lewej stronie. Oczywiście możemy również to okno z powrotem przesunąć na prawo. To samo możemy robić z każdym innym oknem. Możemy na przykład przesunąć sobie okno podglądu w lewą stronę, w prawą stronę i tak dalej. Okna możemy modyfikować również w innej płaszczyźnie. Możemy na przykład umieścić kursor w tym miejscu i zmniejszymy sobie w ten sposób obszar naszej osi czasu. Jeśli z powrotem umieścimy tutaj kursor i przesuniemy do góry, to nasza oś czasu zostanie oczywiście powiększona i jednocześnie pomniejszone zostaną te trzy okna widoczne u góry. My sobie może z powrotem przywrócimy tą pozycję domyślną, czyli przesuniemy poziomą krawędź nieco w dół. Zauważmy, że wszystkie okna w tej chwili są zadokowane. Możemy jednak te okna przenosić do okien osobnych. Zauważymy, że każde okno po lewej stronie ma taki pionowy pasek składający się z kilku kropek. Spróbujmy umieścić kursor na tym pasku i przytrzymać wciśnięty lewy klawisz myszki. W ten sposób przeniesiemy tą zawartość do osobnego okna. Możemy teraz to okno dowolnie modyfikować. Możemy na przykład przesuwać krawędzie zarówno w płaszczyźnie pionowej, jak i w płaszczyźnie poziomej. W ten sposób zawartość okna z wyświetlaczem czasu została oczywiście powiększona. Możemy również umieścić kursor na, na, w narożniku i dowolnie nasze okno przeskalowywać, czyli możemy dowolnie powiększać, dowolnie pomniejszać i tak dalej. To okno możemy sobie umieścić w dowolnym miejscu, możemy je również zadokować, na przykład w górnej części. My jednak chcemy to okno z powrotem przesunąć do poprzedniej pozycji, a więc umieszczamy kursor na tym pionowym pasku, przesuwamy na lewo i przywracamy poprzednią pozycję. Oczywiście w tym miejscu musimy jeszcze puścić lewy klawisz myszki. Tę samą czynność możemy wykonać w każdym innym oknie. Wybierzmy na przykład okno przycinania klipów. Umieszczamy tutaj kursor, trzymamy wciśnięty lewy klawisz myszki i rzeczywiście zawartość została przeniesiona do odrębnego okna. To okno również możemy sobie dowolnie modyfikować, czyli możemy zmieniać jego rozmiary w jednej i w drugiej płaszczyźnie. Możemy również umieścić w dowolnym miejscu. Możemy także to okno w dowolnym miejscu zadokować. My oczywiście teraz przywróciliśmy poprzednią pozycję. Okna możemy również zamykać i tą czynność możemy wykonać na dwa sposoby. Spróbujmy sobie tą zawartość umieścić w osobnym oknie. Zauważmy, że w prawym górnym rogu pojawił się krzyżyk. Oczywiście jeśli klikniemy w tym miejscu, to okno zostanie zamknięte. My jednak tego nie będziemy robili, może to okno spróbujemy sobie ponownie zadokować na poprzedniej pozycji. Zauważmy, że każde okno w lewym górnym rogu posiada niewielki czarny krzyżyk. Jak łatwo się domyśleć, służy on oczywiście do zamykania tego okna. A więc klikamy w tym miejscu, okno zostało zamknięte. No ale czasami takie okno chcielibyśmy przywrócić. Aby to zrobić, musimy przejść do menu Widok. I tutaj po prostu musimy wybrać to okno, które przed chwilą zamknęliśmy.
Będzie to pozycja o nazwie Trimmer, czyli okno przycinania klipów. Opcjonalnie możemy również wybrać skrót klawisz Alt plus dwa. Klikniemy w tym miejscu i rzeczywiście okno zostało przywrócone. No to na przykład spróbujmy sobie jeszcze zamknąć okno podglądu. Klikamy w tym miejscu na krzyżyk w lewym górnym rogu. Okno podglądu zostało zamknięte. My to okno chcemy przywrócić, a więc przechodzimy do menu widok, wybieramy podgląd wideo i rzeczywiście okno zostało przywrócone. Zauważmy, że program zapamiętał poprzednie rozmiary i poprzednie położenie tego okna.